Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę, 29 grudnia. Posłuchajcie fragmentu z pierwszej księgi Samuela. Anna poczęła i po upływie dni urodziła syna. I nazwała go imieniem Samuel, ponieważ mówiła: uprosiłam go u Pana. Elkana udał się z całą rodziną, by złożyć Panu doroczną ofiarę i wypełnić swój ślub. Anna zaś nie poszła, lecz oświadczyła swemu mężowi: gdy chłopiec będzie odstawiony od piersi, zaprowadzę go, żeby się pokazał przed obliczem Pana i abym tam pozostał na zawsze. Gdy go odstawiła, wzięła go z sobą w drogę, zabierając również trzyletniego cielca, jedną efę mąki i bukłak wina. Przyprowadziła go do domu Pana, do Szilo. Chłopiec był jeszcze mały. Zabili cielca i poprowadzili chłopca przed Helego. Powiedziała ona wówczas: pozwól, Panie mój, na twoje życie. To ja jestem ową kobietą, która stała tu przed tobą i modliła się do Pana. O tego chłopca się modliłam i spełnił Pan prośbę, którą do niego zanosiłam. Oto ja dodaję go Panu. Po wszystkie dni, jak długo będzie żył, zostaje oddany Panu. I oddali tam pokłon Panu. Dzisiaj moją uwagę zwróciły słowa: Anna poczęła, to ta, która bardzo chciała mieć syna. Modliła się gorąco o to. Poczęła i miała tego syna w sobie. W języku hebrajskim łono kobiece, czyli miejsce, w którym dziecko przebywa, w którym jest otoczone najbezpieczniejszą przestrzenią, ma ten samo źródło słów, co słowo oznaczające miłosierdzie Boga. Bóg chce nas otoczyć swoim miłosierdziem, swoją miłością, tak jak matka, która miłością otacza swoje dziecko, które nosi w sobie, jak Anna. Tak Bóg chce nas otaczać swoją miłością. I dajmy się Bogu otoczyć Jego miłością. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia, szczęść Boże.